Witam. Dzisiaj na dzisiejszym filmie pokażę, jak podłączyć pod szwedzkie butle urządzenia firmy Campingaz i urządzenia, które są na kartusze gwintowane. A więc tak, to są butle szwedzkie z propanem, 2-kilogramowe. I na przykład tak, no tutaj mamy, to jest Primusa jakiś tam palniczek na kartusz gwintowany. I gdybyśmy chcieli podłączyć na przykład właśnie taki palnik pod butlę szwedzką, tutaj mamy taki adapter. Odkręcamy sobie tutaj gaz. No i to wszystko fajnie zasuwa. Jakbyśmy chcieli podłączyć to samo pod na przykład pod tą samą butlę jakiś, załóżmy, palnik firmy Campingaz, który oryginalnie jest na kartusze na przykład tam CV470 na system Easy Click Plus. Musimy tak, najpierw wrzucić tutaj do środka jeden o-ring i za pomocą tutaj mojego adaptera podłączymy tutaj to sobie i klik i dokręcamy tutaj to. Możemy to palniki podłączyć, czy zaraz pokażę, jak grilla podłączyć na wężu, czy jakąś lampkę. I też to zasuwa. Zakręcamy sobie tutaj gaz i to jest taki zestaw, żeby podłączyć właśnie urządzenia firmy Campingaz. Gdybyśmy chcieli, na przykład teraz pokażę na grillu. To jest grill, który pokazywałem już wcześniej, CV400. A akurat woka nie używałem, a więc zamontowałem termometr. Grill oczywiście pożyczyłem, bo to już nie jest mój grill. Zdejmiemy sobie to wszystko, bo to nam nie będzie potrzebne. I tak samo tutaj, żeby podłączyć, też musimy tutaj wrzucić jeden o-ring. Tutaj wkładamy.
Może nawet na początek pokażę tutaj taki wąż metrowy w oplocie, cieniutki, bardzo fajny, bo to jest, no nawet nieźle to jest zrobione, powiem Państwu. Zaraz do tego dokręcamy tutaj mój adapter. Też nie musimy wężem kręcić, to jest tak zrobione, że o. I tutaj i robimy taki mały ruch. Już jest podłączony. Odkręcamy sobie gaz w butli. Najpierw trzeba wypuścić troszeczkę tego powietrza, które tam jest. I odpalamy. Zawsze najlepiej zakręcić tutaj dopływ gazu, żeby ten gaz tutaj z tego wężyka się wypalił. I dopiero zakręcamy tutaj. Demontaż też jest bardzo prosty. To jakby jest pierwszy taki zestaw. Bardzo fajny, bo on po zwinięciu naprawdę mało miejsca zajmuje. No i drugi to jest taki bardziej konkretny wąż, bo to już jest wąż 150 cm na taki naprawdę już no fajnie to jest zrobione. Troszeczkę dłuższy, ale tutaj musimy kręcić wężem, więc zaraz tutaj pokażę może. Najpierw kręcimy sobie adapter, a potem dokręcimy wąż. O. I tak samo pod ten wąż jakbyśmy chcieli podłączyć sobie, postawimy to na bok. Gdybyśmy chcieli na przykład podłączyć urządzenie jakieś na kartusze gwintowane, też to tutaj możemy podłączyć. Zaraz, bo nie jest gorące. Tutaj odkręcamy. A. Też najpierw zakręcamy, żeby się wypalił gaz po prostu z węża. No i dobra, wypaliło się mniej więcej. Już tego gazu dużo tutaj nie zostało.
Następnie tutaj zaraz tą redukcję tutaj moją dokręcimy. Tutaj też jest ta redukcja, tylko inny kolor. Dokręcamy ją tutaj do węża. Wąż oczywiście mogę zrobić innej długości, jeżeli ktoś tam będzie chciał. Pamiętamy, że tutaj już jest o-ring w środku i robimy taki ruch. I już jest zapięte. Odkręcamy gaz. Najpierw trzeba powietrze wypuścić. I najpierw zakręcamy zawsze gaz w butli, żeby się wypalił po prostu tutaj z węża. Jednak trochę tego gazu tutaj jest. To jest grubszy wąż już taki, no już konkretny. No i tak to wygląda. Jeżeli ktoś by był zainteresowany czy takim kompletem tutaj, to jest metrowy w oplocie, czy tutaj taki właśnie 150 cm, już też w komplecie z adapterem, z drugim adapterem i wężem. Proszę pisać, adres mailowy do korespondencji jest pod filmem. Dodam tylko, że wszystkie adaptery z moich filmów są cały czas dostępne. Jeżeli się film podobał, łapka do góry. Zapraszam do subskrybowania kanału. Pozdrawiam. Zapraszam na kolejne swoje filmy.